Temu na trzecim piętrze dokonano mordu, zaplanowanego, zaplanowanego mordu na świętej pamięci Andrzeju Lepperze. Pięć lat temu, w piątek, o godzinie piętnastej na wieczny spoczynek odszedł Andrzej Lepper, przewodniczący Samoobrony, tak związku jak i partii, wtedy od dwudziestu lat. Dziś minęło pięć lat od niego, od daty ukartowania tej śmierci. My, członkowie Samoobrony, ale także ci, którzy towarzyszą nam dzisiaj na tym spotkaniu, jesteśmy pewni i będziemy żądać, aby wyjaśnić sprawę tak Smoleńska, jak i śmierci Andrzeja Leppera. Nie może być tak, że giną ludzie, czy ginie człowiek, a prokurator w jednej minucie wydaje wyrok i mówi wprost: Andrzej Lepper dokonał zamachu na swoje życie z przyczyn finansowych. A skąd on wtedy wiedział o tej godzinie? Dlatego my, stojąc tu dzisiaj i stojąc w pierwszą rocznicę jego śmierci, przysięgliśmy, że dokąd będziemy żyli, będziemy tu przychodzić. Będziemy mówić prawdę, a prawda ta w jakimś sensie i stopniu i czasie na pewno się sprawdzi. I to my, jako członkowie, sympatycy Samoobrony, za to będziemy odpowiadać. Nie tylko przed Bogiem, ale przed społeczeństwem. Nie możemy pozwolić na to, żeby kartować, planować zbrodnie na ludziach. Ta zbrodnia na Andrzeju Lepperze pokazała, że już Andrzej Lepper nie stanie tu, nie wejdzie do tego biura, gdzie od dziewięćdziesiątych lat planował strategię przyszłości Polski. To Andrzej Lepper już w latach dziewięćdziesiątych mówił o sprawach tych, które dzieją się dzisiaj. Mówił o aferach. Mówił o trudnej sytuacji obywateli, rolników, społeczeństwa, policjantów, wszystkich tych, którzy byli uciemiężoni. Dzisiaj stajemy tutaj, tak byśmy stanęli do apelu i powiedzieli Andrzejowi: jesteś u góry, patrzysz na nas, a my będziemy spełniać twój testament.
Testament, którego nie napisałeś, albo napisałeś i nikt tego nie widział. I można dwuznacznie o tym myśleć. Ale my wiemy jedno, że jesteś wśród nas. Twój duch jest wśród nas. I nasze myśli i czyny są ukierunkowane w tym kierunku. Ja dzisiaj witam byłych posłów czwartej, piątej kadencji, że w końcu rozumią i chcą być z nami. Bo samoobrona jest jedna. Nikt do tej pory i na pewno w przyszłym, w przyszłych latach nie dokona zmiany samoobrony na inną. Andrzej Lepper mówił wprost: masz napisane na czole, że ty jesteś samoobrona i będziesz miał to do końca życia. My jesteśmy za tym, aby Polacy uwierzyli, że nasz program z dziewięćdziesiątego ósmego roku to program trzeciej drogi. To program, który nie nakreśliła tylko samoobrona, ale największy Polak Jan Paweł drugi, który powiedział: nie komunizm, nie liberalizm, ale trzecia droga. I my dzisiaj wchodzimy w ten zakręt trzeciej drogi. Wchodzimy i dziś rządzi PiS. My nie sprzeciwiamy się rządom PiSu. My chcemy popierać wszystkie zadania, wszystkie sprawy, które PiS dzisiaj robi. Popieramy pięćset plus, popieramy rozwiązania do rolnictwa, popieramy rozwiązania budowy domów. Popieramy to, że Polacy muszą czuć się bezpiecznie w swojej ojczyźnie. Chcemy współpracować, ale nie wolno, żeby tą współpracę zakłócali inni, którzy wybiórczo mówią źle o PiSie, a z drugiej strony nie chcą, aby samoobrona mogła głosić swoje hasła. Szanowni Państwo, można by mówić dużo o tym, jaka była przyszłość. My dzisiaj mówimy wprost. Przyszłość to my, to nasze dzieci, to nasze wnuki, to społeczeństwo przyszłościowe.
które chce trzeciej drogi. Człowiek człowiekowi musi być równy, a nie jeden będzie miał miliony, a drugi nie ma co do garnka włożyć. Nie chcemy takiej Polski. Dziś widzimy zwrot w kierunku rozwiązań proobywatelskich, prorodzinnych. Dlatego też tu jesteśmy i dokąd tu będziemy, będziemy mówić o tym wprost. Program samoobrony z roku dziewięćdziesiątego ósmego to program prorodzinny, prospołeczny, program, którego nikt nie może się powstydzić, a przede wszystkim my, którzy na szyjach nosimy emblematy naszego godła. I to jest ważne dla nas. Szanowni Państwo, chciałbym powiedzieć, że zmiany, jakie następują, pojednania, jakie się zaczynają, są pojednaniami słusznymi i chcielibyśmy, żeby wszyscy razem stworzyli coś, co będzie odpowiedzialne. Z drugiej strony społeczeństwo zrozumie, że my chcemy dobrych rozwiązań dla kraju, dla młodzieży naszej, aby nie była w Anglii, w Belgii, gdzie są poniewierani, a chcemy, żeby pracowali tutaj w Polsce. Dzisiaj w Polsce brakuje rąk do pracy. Brakuje ludzi do pracy, a nasi rodacy, nasze córki, synowie gdzieś się plątają po świecie. My nie jesteśmy przeciwni, aby do nas przyjeżdżały inne nacje narodowe, ale musimy brać przykłady tych państw, co wiele lat temu wprowadzały do swojego kraju różnych tak zwanych parobków.